Które możemy dostać za Robuxy, znaczy w Livetopii, czyli za V I P a. Yy, pierwsza rzecz, którą możemy zrobić, gdy pisamy na przykład, nie wiem, jakieś takie cool fony, pojawia się, że my mamy V I P a. Więc druga rzecz, niech to będzie takie mm, część pierwsza, część druga, bo tych rzeczy jest bardzo dużo, więc no tylko przy V I P-ie będziemy tak ten, bo planuję jeszcze kupić więcej sobie. Sam V I P kosztuje ponad trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów, dlatego warto kupić, bo bardzo mała cena. Słuchajcie, zaczęły tu chodzić jakieś takie dziwne zombiaki, ale to dobra, chyba mnie nie ugryzą. Więc słuchajcie, w dzisiejsz-, w dzisiejszej części zobaczymy sobie wszystkie auta. Wszystkie auta, które mamy za V I P a, więc to będzie bardzo, bardzo, bardzo króciutkie. Więc pierwsza rzecz, którą mamy, to taki fajny, fajny motor. W sumie to nawet mi się podoba, bo zostawia taki fajny szlaczek. Robi wrażenie. <laughs> Dobra. E, druga rzecz to taki dziwny konik. Tutaj, o, zobaczcie. E, co? Aha, bo to są te, dobra. E, to następna rzecz to jest, e, to są jakby takie dowody. Mamy tu jakieś takie fajne autko. Tak duży jest bardzo, podoba mi się. Będę sobie do rozgrywki go używał. Mamy takie fajne auto, w którym po prostu, nie wiem, zakochałem się chyba. Czekajcie. Zobaczcie, jakie to szybkie jest. Po prostu nie mogę. <clears throat> Na tysiąc subików postanowiłem, że słuchajcie, mm, że sobie, słuchajcie, założę konto na tym. Będziecie mogli wpisywać sobie komentarze. I na tysiąc subskrypcji postanowiłem, że, skonta-, że, y, będzie losowanie, skontaktuję się z osobą, która, y, słuchajcie, mm, dostanie V I P a, y, na tysiąc oczywiście subskrypcji. V I P a może dostać, nie wiem, mogę komuś po-, no, no dać temu V I P a, ale musi być ze mną znajomych.
E, więc na tysiąc subskrypcji, bo na pięćset subskrypcji w życiu nie dam, ani na trzy, więc muszę jeszcze sobie założyć konto, to będzie prawdziwa lipa. Ale okej, trzeba mm, iść w przyszłość, a nie w przeszłość, chyba tak się mówiło. No i jeszcze się tu ma taką limuzynę, która jest o wiele lepsza niż Brookhaven, dlatego uważam, że Liftopia jest po prostu lepsza niż Brookhaven. Ej, serio utknąłem w bagażniku? Okej. No nie, szkoda. Więc słuchajcie, zostawcie pod tym filmem łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, oczywiście dzwoneczek, wszystkie powiadomienia, żebyście, słuchajcie, byli na bieżąco z moimi filmami. To jest część pierwsza. E, część druga będzie, słuchajcie, uwaga, uwaga, z... Co to za potwór. Część druga będzie ze zwierzaków i to będzie taka super, super, super e, mały odcinek, ale okej, to już bez spoilerów, do zobaczenia jutro, bo jutro postaram, postaram się wrzucić filmik.